Nie tak całkiem dawno temu pewien nieoczekiwanie łysy i brodaty hobbit, Bilbem zwany, podwędził na targu złoty pierścionek. Wmawiał wszystkim, że jest zaczarowany i dzięki niemu znika co jakiś czas ze swojej norki. Pewnego dnia hobbit stwierdził, że ma już sto jedenaście lat i postanowił zorganizować imprezę urodzinową, a pierścionek przekazać swojemu bratankowi Frodo.
Bilbo przyjechał Kuzyną, śpiewamy!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Nie, nie, nie sto! Dwieście lat! Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Znamy się już sto jedenaście lat, a trzeciej części z was nie poznałem nawet w połowie. Połowę lubię w ćwierci tego, na co zasługują. Dziesiąta część to prawdziwi przyjaciele na sto dwa. A pozostała jedna piętnasta przyszła nieproszona, bo jedzenie za darmo. Dlatego postanowiłem, postanowiłem, dlatego, dlatego w końcu postanowiłem odejść.
On zniknął! Nigdy więcej!
Gondoryjskiego mocnego!
Hej, hej! Panie Frodo, ziom!
Panie Frodo! Panie Frodo, ziom! Pan przecież też ma dziś urodziny, nie? Stary zniknął, wolna nora! Merry, Pippin! Idziemy balować!
Tak jest! Sam! A może opowiesz ten spoko dowcip?
To może herbatki?
A dziękuję, bardzo chętnie.
A jaką?
A jakąkolwiek, czarodzieje nie są wybredni.
Proszę.
Dziękuję. Miętowa. Nie cierpię miętowej. Ale nie po to przychodzę. Masz jeszcze pierścień Bilba?
Mam skubańca.
Rzuć go do kominka.
Nie umiem. Ała! Dlaczego to zrobiłeś?
Czarodziej się nie musi przed nikim tłumaczyć. Weź go.
Ale, ale...
No bierz go!
A, ale to nie parzy.
Czy widzisz znaki?
Tak, są znaki. Karnen vi Mordor. Co to znaczy?
Tego się obawiałem. To pierścień jedyny. Napis głosi: wyprodukowano w Mordorze. Frodo, musisz zanieść ten pierścień do Rivendell. Mam cię! Kim jesteś, szpiegu?
To ja. Samwise!
Sam? Sam to spoko koleś. To pójdziecie razem do Rivendell. Zaniesiecie ten pierścień, bo trzeba zanieść. Tak. Hmm. To ja muszę lecieć. Jestem umówiony na partyjkę kart.
Panie Frodo, ziom! <laughs> Idziemy do Rivendell, będę lukał na elfy. No, panie Frodo, proszę nie stroić focha.
Ja?
Otworzę.
To idź!
Otworzyć!
Trzeba będzie dopracować.
Ten styl mówienia.
Zagadałem się u Froda, ale nie spóźniłem się, bo czarodziej nigdy się nie spóźnia. To jak? Gramy?
Gramy się.
Gramy, gramy!
Bardzo dobrze.
A ty nie grasz?
On pójdzie?
Po jakieś ciastka.
Aha.
Ciastka.
Się skończyły.
A ty nie grasz?
Ja pójdę.
Po jakieś chrupki.
Mhm.
Chrupki.
Się skończyły.
Wiecie, przeraża mnie ten wasz styl mówienia. To który teraz gra?
Gramy razem.
Gramy razem.
Dobrze. Podbijam stawkę. No nie mam już pieniędzy, ale trudno. Stawiam to. Tonaria, jeden z pierścieni elfów.
Gramy tylko.
O pieniądze.
To weźcie go w zastaw, a potem wam oddam kasę.
Aha! Znów!
Wygraliśmy.
No cóż, późno. Muszę już iść.
Zabrał!
Pierścień!
Ale gdzie?
On poszedł.
Frodo.
Będzie wiedział.
I wyruszył Frodo wraz z Samem do Rivendell. Nie wiedział, że czeka na niego przygoda, niebezpieczeństwo, kilku leniwych elfów i autobus linii sto czterdzieści pięć. Za nimi ruszyła para zakapturzonych postaci i dwie pary bosych stóp.
Mam złe przeczucie.
Proszę się nie martwić, panie Frodo, ziom. To pewnie przez tą trendy fasolkę na obiad. Panie Frodo, pan chyba jest głodny. Bo w życiu każdego hobbita przychodzi taka chwila, że musi coś zjeść. Właściwie ta chwila jest codziennie. A tak konkretniej to nawet kilka razy dziennie. I ta chwila właśnie przyszła. Więc ja coś ugotuję. Nie! To straszne! Panie Frodo! Skończyły się nam ziomalskie zapasy! Sami na środku pustkowia!
Sam!
Umrzemy tutaj i staniemy się karmą dla dzikich zwierząt!
Sam!
Nie chcę umierać! A nasze kości zostaną zjedzone przez mrówki!
Sam! Jesteśmy tylko kilka minut drogi od Bag End. Pójdziemy do jakiegoś sklepu i kupimy coś do jedzenia. Tylko nie zjedz znów wszystkiego.
Ocaleni! Ocaleni!
Nie ruszać się!
Merry, Pippin, co wy wyprawiacie?
Śledzimy was, bo ograliśmy go w karty.
Idziecie do Gandalfa. A on nam nie oddał pieniędzy.
Wy pewnie wiecie, więc...
Gdzie on jest? Idziemy za wami.
Dobrze więc.
No dobra, ale najpierw idziemy do sklepu.
Hobbici jak hobbici. Pojedli, popili i poszli dalej.
Ana Hlembaseni?
Anon.
Genhanon?
Mam problema!
Znam trochę ich mowę, więc ja będę gadać. Mae govannen. I'm Frodo, so Samwise, e so Meriadoc, so...
Sam? Eee, Melo!
No pewnie, że melon!
Havodas! Aniral Madet?
Co on powiedział?
Mantazativaef.
Laug. Ma.
While.
Me.
Co robimy?
Może opowiem spoko dowcip.
Mów.
Ilu elfów potrzeba do wymiany żarówki?
Um, Manżarówki. Uh.
Mości elfowie, to my może pójdziemy po żarówki?
Chodu!
Ana Lasguil eni? Anon?
En hanon.